Szanowni Państwo, drodzy melomani, serdecznie zapraszam Was na koncert, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Elblągu. Zabierzemy Was w niesamowitą muzyczną podróż. Zagramy utwory muzyki polskiej, takie jak koncert na orkiestrę Grażyny Bacewicz czy Czakonę pamięci Jana Pawła drugiego Krzysztofa Pendereckiego. Ale nie lada gratką będzie Verklärte Nacht Arnolda Schönberga. Jest to utwór inspirowany poematem Richarda Dehmela o trudnych relacjach damsko-męskich. Przepiękne, liryczne melodie mieszają się z dramatycznymi dźwiękami. Pozwoli to Państwu w niesamowity sposób przeżyć i poczuć takie emocje jak miłość, radość, strach, lęk, niepewność i nadzieję. Nie może Was tam zabraknąć. Zapraszam.